Hej, witajcie na kanale Klaudia Inspiruje. Dziś mam dla Was przepis na kurczaka po koreańsku, czyli świetny pomysł na sycący obiad w stylu azjatyckim. Przepis pokazuję Wam krok po kroku, a wszystkie składniki znajdziecie w opisie filmu. No to co? Zaczynamy! Do przygotowania kurczaka po koreańsku potrzebujemy kilogram mięsa z uda kurczaka. Tłuszczyk zostawiamy, bo wytopi się podczas smażenia. Patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu. Dodajemy odrobinę oleju. Czekamy, aż ładnie nam się nagrzeje i kładziemy kurczaka. Kurczaka teraz niczym nie przyprawiamy, podsmażamy go z dwóch stron na złoty kolor. W międzyczasie, gdy kurczak nam się podsmaża, przygotowujemy sos, którym zalejemy kurczaka. Do przygotowania sosu potrzebujemy sos sojowy, słodki sos chilli, olej sezamowy, keczup łagodny, soku wyciśniętego z cytryny oraz syropu klonowego lub płynnego miodu. Wszystkie składniki na sos dokładnie mieszamy. I gdy wszystko ładnie nam się połączy, dodajemy sos do podsmażonego z dwóch stron kurczaka. Sos dokładnie rozprowadzamy po patelni, żeby każdy kawałek był w nim obtoczony. Możemy sobie od razu przewrócić kurczaka. Gdy kurczaka zalejemy sosem, zmniejszamy moc palnika, przykrywamy kurczaka i dusimy go pod przykryciem przez około pół godziny. Dobrze jest co 5 minut przewrócić kurczaka na drugą stronę, żeby równomiernie nabrał smaku z sosu. I teraz, gdy czekacie pół godziny, jest idealny moment, żeby nastawić sobie ryż do obiadu. I gdy minie już pół godziny, nasz kurczak jest gotowy. Możecie ten czas nawet wydłużyć, jeśli jest taka potrzeba i chcecie, żeby sos Wam się bardziej zredukował. Wyłączamy ogień, a na koniec posypujemy jeszcze prażonym na suchej patelni sezamem. I nasz kurczak po koreańsku jest już gotowy, wystarczy go teraz tylko wyłożyć na talerz i podać z ryżem oraz surówką. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o takim przepisie na kurczaka po koreańsku i czy go zrobiliście i jak Wam smakował. Jeśli przepis się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych smacznych i prostych przepisów pokazanych krok po kroku. No i co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!